Witam serdecznie wszystkich szwejkologów i haszkologów. Nazywam się Zbigniew Różycki, jestem prezesem Przemyskiego Stowarzyszenia Przyjaciół Dobrego Wojaka Szwejka. Znajdujemy się przy figurze Szwejka, który sobie spokojnie siedzi na skrzyni z amunicją na przemyskim rynku. Przewędrował do nas z Pragi i jak czytamy w książce Przygody Dobrego Wojaka Szwejka, którą napisał Jarosław Haszek, wędrował sobie z Pragi. Dzisiaj oczywiście ten szlak można sobie przejść na piechotę, przejechać. Przyszedł do nas z Felsztyna. Chciano go w twierdzy Przemyśl powiesić, natomiast udało mu się oczywiście wrócić cało do Pragi. Figura Józefa Szwejka siedzącego na skrzyni, tak jak powiedziałem, jest fantastycznie zrobiona, ponieważ przynosi szczęście każdemu właściwie. Każdy, kto podejdzie do figury, oczywiście trzeba podchodzić bardzo ostrożnie, bo tutaj jest skrzynia z amunicją. Delikatnie pochylamy się i głaskamy. Oczywiście natychmiast łapiemy za nos, bo nos jest najważniejszy, przynosi szczęście prawie każdemu. Pogony, a więc awans, buty, nigdy cię z pracy nie wykopią. Pełny kufel piwa, wiadomo, że również powinny być zawsze szklanice napełnione. Kobiety trzymają za fajkę. Myśmy tego nie wymyślili jako stowarzyszenie, tylko wymyślili to ludzie. W związku z powyższym tylko spisaliśmy to i udało nam się to wszystko napisać na instrukcji, więc jak ktoś nie wie, jak się ma zachować, po prostu czyta instrukcję. Rudolf Rex pojawił się około 2 lat temu przy figurze Dobrego Wojaka Szwejka, dlatego, żeby Szwejkowi nie było smutno, a poza tym, jak czytamy w powieści Jarosława Haszka, Szwejk handlował pieskami. Największą imprezą związaną ze Szwejkiem w Przemyślu są oczywiście manewry szwejkowskie w twierdzy Przemyśl. W tym roku odbędą się 23. kryptonim galicyjskie manewry szwejkowskie i już w tej chwili regimenty z całego świata, można powiedzieć z krajów zamorskich, całej Polski przyjeżdżają na manewry szwejkowskie, na które serdecznie zapraszamy. Kochani, zapraszamy serdecznie do stolicy Galicji, Przemyśla, wolnego królewskiego miasta na Kresach Wschodnich. Wycieczki z Józefem Szwejkiem i nie tylko. Przepiękna historia miasta, Galicji i Polski. Zapraszamy serdecznie.